Kiedy wybuchł stan wojenny, pracowałem w Instytucie Chemii Fizycznej w pracowni rentgenowskiej. Prześwietlaliśmy nie płuca, ale różne substancje i na tej podstawie wnioskowaliśmy o ich budowie. Ten rentgen nazywał się dron, ale wtedy to nic nie znaczyło, bo po prostu nie było takiego słowa, nie było jeszcze wtedy dronów. Nagrzewał się bardzo długo, był gotów do pracy po 10 godzinach od włączenia. Musiał więc chodzić 24 godziny na dobę. Składał się on z 5 wielkich szaf, prawie pustych. Na obudowie groźnie mrugały pomarańczowe diody i był oblepiony ostrzeżeniami. Uwaga! 50 tysięcy voltów. Nie zbliżać się. Kiedy pojawiła się podziemna prasa i czasem dostarczano ją pod koniec dnia, trzeba było ją gdzieś przechowywać do następnego dnia pracy. To te szafy drona to było wymarzone miejsce na ten cel. Ja nie mam charakteru bojownika o wolność i niepodległość, ale kolegom się nie odmawia i tak krok po kroku stałem się głównym rozprowadzającym bibułę w instytucie. Potem pojawiły się książki i te już nie mieściły się w dronie, więc musiałem je wozić do domu. W tym momencie, do którego się powoli zbliżam, w przedpokoju na Ursynowie było 5 toreb z książkami, a za posiadanie każdej z nich można było dostać wyrok. Alkohol był wtedy na kartki i na jakiejś smutnej imprezie ktoś stwierdził, że skoro jestem chemikiem, to mógłbym zająć się produkcją bimbru. Odpowiedziałem, że mógłbym, ale nie mam z czego, bo nie będę w bloku pędził bimbru z buraków ani z ziemniaków, bo mnie sąsiedzi przeklną ze względu na smród. A z czego innego można by to produkować, zainteresowali się inni. No z cukru, odpowiedziałem, ale ja mam na kartki kilo cukru na miesiąc i sypię to wszystko do herbaty i kawy. Na to gospodyni imprezy zamrugała oczami i mówi: a ja mam dwoje malutkich dzieci i 2 kilo cukru miesięcznie na każde z nich na kartki. Mam teraz 46 kilogramów w szafie, weź to wszystko, zrób bimber i co z tego wyjdzie, to połowa dla mnie, połowa dla ciebie. O, jak się inni znajomi o tym dowiedzieli, to ciągle miałem takie propozycje. Nie nadążałem z wypijaniem własnych połówek i w końcu, jak ktoś przyniósł cukier, to od razu mu dawałem bimber, bo po co ma chodzić dwa razy. Kiedyś zadzwonił jakiś nieznajomy do drzwi i przestępując z nogi na nogę powiedział, że jego znajomy Ferdebleszczak powiedział mu, że tutaj no właśnie tak można. Zamieniłem mu ten cukier na bimber, choć żadnego Ferdebleszczaka nie znałem.
W wyniku licznych eksperymentów doszedłem do takiej wprawy, że ci, co próbowali mojego bimbru, mówili: nie, nie ma szansy, by tak się pozbyć tego zapachu, to nie może być bimber. Inspiracją wielu z tych ulepszeń produkcji była książeczka, którą nabyłem w księgarni wydawnictw szkolnych i pedagogicznych na placu Dąbrowskiego. Był to podręcznik Gorzelanego. Pochodził ze Związku Radzieckiego i nosił tytuł Pieregonka etiłowo spirta. To była po prostu kopalnia pomysłów. W trwającym 3 miesiące cyklu produkcyjnym używałem takich odczynników jak kwas siarkowy, soda żrąca czy nadmanganian potasu. Ale efekt był taki, że mój bimber był dużo czystszy niż sklepowy alkohol. Nie było po nim żadnego kaca. Żadnego. Przychodziłem po pracy, jedliśmy obiad i natychmiast zaczynałem destylację. I tak do rana. Moja partnerka redagowała wtedy podziemną gazetkę w zakładach ceramiki radiowej. Trudno w to uwierzyć, ale w tamtych czasach nie było jeszcze kserografu. Dostaliśmy od Solidarności starą maszynę do pisania, wkręcało się w nią zamiast papieru folię aluminiową. Jeśli mocno waliło się w klawisze, to czcionka maszyny wybijała w folii dziury o kształcie liter, potem tę folię rozpinało się w takiej drewnianej ramce i wystarczyło przyłożyć to do kartki papieru, przeciągnąć wałkiem z tuszem, no i potem tylko trzeba było to suszyć. Ona robiła tylko tę matrycę, a drukowaniem to już zajmowali się inni. W momencie, do którego dążę, dziewczyna waliła w klawisze tak, że echo roznosiło się po całej klatce. W kuchni bulgotał zacier, wydzielając bardzo intensywny zapach pieczonego ciasta drożdżowego. Na balkonie było ze 100 litrów gotowego bimbru, a w przedpokoju 4 torby z nielegalną literaturą. Dzwonek do drzwi. Myślałem, że jakiś chętny do wymiany cukru na bimber. Wyjrzałem przez Judasza, a tam milicjant w mundurze. No co, miałem sprzątać, wietrzyć? Przecież to wszystko bez sensu. Otworzyłem drzwi, a milicjant mówi: Pan Jarosław Stachurski? O, w mordę, już mnie rozpracowali, przecież na klatce nie było mojego nazwiska, bo to była wynajmowana przez nas kawalerka. Na dodatek nie byliśmy tam zameldowani, co w stanie wojennym wiązało się z następnym paragrafem. Przytaknąłem, już chcę mu podawać ręce, by mi założył kajdanki, a on: to niech pan idzie na parking i zamknie samochód, bo się w nim bawią dzieci.
Dogoniłem go na schodach i pytam, jak mnie znalazł. A on był dobrym fachowcem. Wygonił dzieciaki, przeszukał schowek po stronie pasażera, znalazł tam list do mnie od ciotki. Miał więc nazwisko i adres. Kiedy wróciłem na górę, dziewczyna wciąż siedziała jak skamieniała przy maszynie z ręką nad klawiaturą. Ja poszedłem prosto na balkon i wziąłem 1,5-litrową butelkę bimbru. Jeszcze przed północą zobaczyliśmy jej dno. Jestem na 100% pewien, że ten milicjant zorientował się natychmiast, że to mieszkanie jest takie trefne, że już bardziej się nie da. Ale mieszkał w sąsiednim bloku i nie chciał robić smrodu na całą dzielnicę. Spotykałem go potem od czasu do czasu na ulicy. Wymienialiśmy uśmieszki, które mogły oznaczać absolutnie wszystko. W poprzednim odcinku obiecałem powiedzieć o tym Berlinie Zachodnim, gdzie kupiłem nosidełko dla córki, ale zanim to zrobię, muszę opowiedzieć nieco o mojej pracy w Instytucie Chemii Fizycznej. Ale o tym w następnym odcinku.